Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj robimy drafta Ligi Mistrzów, czyli będziemy wybierać zawodników, którzy aktualnie grają lub też grali w 1/8 Ligi Mistrzów. W komentarzach ogromna prośba, napiszcie, jakiego drafta kolejnego mam zrobić. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej odcinków codziennie o godzinie 12:00, zostawiajcie łapeczki do góry i klikajcie też czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, ponieważ już niebawem, już tuż, tuż wjeżdża na kanał coś świeżego, coś fajnego, coś nowego, coś, o co wiele razy się dopytywaliście. Online draft w ogóle dzisiaj cały dzień właśnie nagrywałem, w zasadzie wróciłem do domu koło 22. Jestem turbo, turbo, turbo zaskoczony, że w FIFA 21 aktualnie nie ma co po prostu robić. Po prostu 0, 0, dlatego robimy sobie drafcika. W czwartek myślę też fajny odcinek wjedzie. W piątek też fajny, a na niedługo ten odcineczek, o którym mówię. Wybieramy sobie formację 4, 3, 2, 1. Jak gdzieś tu miałem ściągę, żebym niczego nie pomylił. Jacy to dokładnie zawodnicy byli z tej Ligi Mistrzów, którzy... Bo teraz pewnie mnie tutaj skrytykujecie, jeśli coś pomylę. No ale dobra, mam nadzieję, że się wszystko uda. Jest Borussia Dortmund, jest Juventus, Lazio też jest, Spurs nie ma, no i Manchester United, <laughs> Manchester United, no, temat rzeka z nimi, ale no wiadomo, że w Lidze Mistrzów ich nie zobaczymy. Dobra, czyli między tą trójką to wybierzmy sobie może De Ligta. Dolecimy teraz na pozycję napastnika. Leicester City niestety nie gra. Jest Real, to wiadomo. Jest Juve, jest City. Dobra, wiecie co? Może chodźmy w stronę Dybaly. No niech będzie Dybala. Juventus oczywiście odpadł w tej fazie, ale no weźmy go sobie. Walencji nie ma. Dobra, to wy tutaj losowo totalnie. Postaram się zrobić tak, żeby ta jedenastka mimo wszystko była z tych drużyn, które zostały albo grały w tej 1/8. Liverpool jest, Bayern München jest, Navas jest, no wszyscy w zasadzie są, tak? Atletico, no oprócz oczywiście Adana. Dobrze, to w takiej sytuacji może pójdźmy w stronę słońca, czyli w stronę Oblaka, najwyższy overall, dlaczego by nie? Jedziemy dalej, kolejna pozycja środkowego defensora jest Sergio Ramos i chyba w niego zaaplikuję swój wybór. Chyba w niego zainwestuję swój czas, pieniądze, no i nie tylko. Tutaj jest Jordi Alibamba, jest Hernandez, który najchętniej bym wybrał, no ale oczywiście Milan nie gra w 1/8. Jest Jordi Alibamba, no i w zasadzie to tylko Jordi Alibamba nam zostaje, więc bardzo fajnie, cieszę się. Wybieramy naszego Jordiego Alibambę. Kolejny zawodnik to, no tutaj losowo weźmy sobie Darmiana. I znowu jest De Jong, jest Wijnaldum, jest Luis Alberto, Verratti. Dobra, chodźcie po De Jonga. De Jong. Niech będzie, niech będzie. Kolejna pozycja. No, jest Luis Alberto po raz kolejny, jest Milna, jest Herrera. Dobra, wybierzmy w takiej sytuacji Luisa Alberto, bo podejrzewam, że to Lazio no nie będzie zbyt często do wybrania, a tutaj jak najbardziej się nam przyda. Jest Gorecka, jest Bernardusz Silwusz. I czy jest tu jeszcze ktoś, kogo byśmy mogli zaaplikować? Jeszcze jest Sevilla, czyli Rakitic. Dobra, wiecie co? Czy on mi ktokolwiek się tutaj połączy z kimkolwiek? Dobra, nikt się nie połączy. Biorę Goreckę, może coś tam. Jakiś Lewandowski zaraz wyskoczy spod kopuły. Bernardo Silva, Di Maria, Portu. No z włoskiej nikogo nie ma. No to wybierzmy w takiejże sytuacji Messiego. Dawno nie grałem Messi, więc dlaczego by nie, why not? Leo Messi dodatkowo będzie miał granie z Paulo Dybala. Dobra, Vinicius Junior. I wiecie co, jest Diogo Jota. I na tym się kończy. Dobra, biorę Viniciusa. Biorę Viniciusa, bo jakieś tam zgranie będzie miał i można to szybciej sobie ogarnąć. O tak, baby. O tak, dobra, biorę Ansu Fatiego, nawet się nie zastanawiam. No, to jest piękny zawodnik. Pięknie, pięknie, matko jedyna. Zastanawiam się, czy go w ogóle do składu nie wrzucić. No tutaj został Mendy, Renan Lodi. Dobra, weźmy sobie Renana Lodiego. I może jakoś to... Może jakoś z tego wybrniemy. Zobaczmy, kolejna pozycja jest Sergi Roberto i to tyle. Bo Nicei nie ma. Z tej treny. No matko, ale tu skaleczyłem przeczytanie tej nazwy. Masakra. Sergi Roberto, chodź, chodź, chodź kolego. Zobaczymy, czy coś potrafisz, czy zastąpisz jakiegoś naszego Bambolero. Tutaj no Draxlera muszę wziąć. Tu nie ma jakiejkolwiek, nawet na jakiegokolwiek pola do manewru. Tutaj De Jong. De Jong niech będzie. No ten Van de Beek chciał się mocno wepchać, ale chłop chyba zapomniał, że jego Manchester United mówi papa. Tutaj Andrzeja, zdecydowanie tak. Jest Porto, Porto też gra, okej, Porto jednak gra. Dobra, no ale bierzemy Andrzeja.
Tutaj mamy Icardi Immobile. Athletic Bilbao, nie? Dobra, wybierzmy w takiej sytuacji. Może Icardiego, bo jest to Argentyna. I tutaj można by było to połączyć. No tutaj losowo, dobra, mało ważne. Kolejna pozycja jest Coman, jest Hakimi, Morales, Morales. Wiecie co? Aha, Boże, czemu <laughs> przy Levante nie gra? Dobra, wybiorę sobie Hakimiego na ławkę. Inter, Inter. Matko jedyna. Inter przecież nie gra, ale jestem z Baneiro. Matko jedyna. Dobra, Hernandez też nie gra. Więc chodźcie panowie, chodźcie, chodźcie. Ale tu spaliłem, matko jedyna. Pardon, pardon. No i przez moją nieświadomość, moją głupotę spowodowałem tutaj wielkie zamieszanie. Moi drodzy, tak to wygląda. Może ten Dybala jakoś się tutaj... No, coś tam się udało. Ale dobra, no ten Alberto też tutaj nie pomaga. Zdecydowanie. No dymy, troszeczkę dymy, ale no tak sobie zagramy. Chyba że zrobimy jeszcze jedną rzecz. I tutaj cyk. No ale no nie, no to wtedy bym musiał jakoś tutaj tego. Nie, bez sensu całkowicie. To nawet nie ma sensu. Dobra, moi kochani, ja to kończę układać i jedziemy z tematem, z pierwszym meczykiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwszy meczyk, Bad Dragon. No skład wybitny. Skład bardzo dobry, napad szczególnie będzie bolesny. Rebić. Frenkie de Jong. 1-2. Ansu Fati! Ole bramka, o matko jedyna, stadiony świata! Chciałem podać do Messiego, ale podanie do Viniciusa też było ok. I mamy 3-2. Ansu Fati! 4-2. I mamy rundę numer 2. Mecz numer 2 zaczynamy od mocnego 1-0. Sergito Ramonito! Ulala, ten Ansu Fati potrafi oszukać niejednego bambika. 3-0. Mecz numer 3. Super Saiyan. O! Musiało to się tak skończyć.
Wow! 1, 1. Wow. 1, 2. 1, 3. 1, 4, no nieźle. Moi kochani, niestety przegrywamy mecz półfinałowy, więc otwórzmy chociaż sobie te paczuszki. Dwie rundy wygrane, chociaż tyle. No i zaczynam zbierać zdecydowanie siły na weekend, bo piątek, sobota, niedziela znowu będzie grane. Planuję w tym tygodniu do tego FUT Champions przysiąść tak bardziej na poważnie. Zobaczymy, co z tego, moi kochani, wyjdzie. Ostatnia paczka i ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro o godzinie 12:00. Trzymajcie się. Siemano.